Siemaneczko ludzie, parę powiedzmy przemyśleń, newsów na sam początek i zaraz będziemy jechać z odcinkiem. Otóż tak, doszedłem do wniosku, że będę się skupiał teraz głównie na tym kanale, powiedzmy, który wstępnie miał tematykę sportową, ale potem zaczął być to już taki lifestyle i w takim też powiedzmy temacie będę go prowadził, czyli jeżeli będzie coś o samochodzie, to będzie dodane jakieś tam, nie wiem, moto czy coś, chociaż myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Uznałem, że nie mam na razie co wrzucać na Wagon Cars, dopóki nie będę jeździł po ludziach, żeby oglądać ich fury, żeby coś przedstawiali. Poza tym zobaczcie sami, jakie przychody generuje Wagon Cars i te zasięgi, te wyświetlenia, które mam na Wagon Cars, mogłyby się po prostu przełożyć na ten profil, powiedzmy, lifestyle'owy obecnie, więc no na razie będzie to tutaj wszystko wrzucane. Obiecałem powiedzieć, co tam się z Lincolnem porobiło, a może nie porobiło, bo na początku to sobie myślałem, zaczęło klepać, zresztą posłuchajcie sami, jak to zaczęło klepać, to klepie tylko i wyłącznie z rana na zimnym przez pierwsze 5 minut. Obsrałem się szczerze, że kurwa panewę obróci. Konsultowałem się też, kurde, już tutaj naprawdę nieoceniona jest pomoc chłopaków z Warszawy, Kupcia, Otmana i Damiana, całej reszty Tomka, gdzie mogę naprawdę do nich napisać zawsze i zawsze mi coś podpowiedzą. Tutaj też były obawy, że panewka, ale napisałem do chłopa, od którego kupowałem silnik, okazało się chłop w porządku, bo wcale nie miał zamiaru mnie z tym zostawić, od razu przesłał mechanikowi i doszliśmy do rozwiązania takiego, że to nie jest jednak panewa. Znaleźliśmy informację na temat czegoś takiego jak piston slap. Ford wydał oświadczenie, że jego silniki 5.4 i te 4.6 tak robią na zimnym. Gdzieś tam tłoki mają specjalnie zostawiony luz, który po prostu po rozgrzaniu silnika znika. Tego piston slap nie słychać, jeżeli wydech nie był, powiedzmy, ruszany. No a jak wiecie, myśmy tam ruszali wydech, bo no, kurde, są strumienice dane. Poza tym, co się okazało? Cały czas na drugim banku sonda pokazywała bzdury. Już wymieniałem sondę, kurwa, nie wiedziałem, co jest grane. No ale wszystko właśnie to z tego klepania wzięło się do tego, że to klepanie jest bardziej uwydatnione, bo poluzował się kolektor na szpilkach. Tam się okazało, że te szpilki już były wcześniej urwane, zostały dospawane i skręcone i zrobił się po prostu przedmuch. Przez to sonda łapała lewe powietrze, bo to było przed sondą i dawała takie bzdurne odczyty. A że był przedmuch, zrobiła się nieszczelność, to zaczęło być słychać po prostu ten piston slap.
Na chwilę obecną jest uszczelniany kolektor wydechowy, jeden, drugi. To wszystko w sumie działo się z prawej strony, ale okazało się zupełnie całkowicie bezpieczne, niegroźne. No i jak będzie uszczelniony kolektor, wtedy już do końca wystroimy sobie gaz. Zamówiłem też nowe opony 285 na 70, bo na 315, wierzcie mi, jej się nie dało do końca wyważyć, to raz. Powyżej 130 na godzinę, jadąc A4 przy mocnym wietrze, po prostu szło zwariować. Raz, że telepało kierownicą. Dwa, że ogólnie głośno i czułem się, jakbym wjeżdżał w budyń, co na mniejszych kołach nie miało takiego znaczenia przy prędkości. Więc teraz wziąłem Torque, brytyjska firma, nowe 285 na 70. Te 315 tam ktoś bierze za 300 komplet, bo ja ich zupełnie nie potrzebuję. Zresztą one też mają 6 mm bieżnika już tylko, więc niepotrzebnie, żeby mi leżały. Co do Mondeo, Mondeo jest gotowe, sprzęgło jest gotowe, moc mamy podniesioną, niecałe 140 koni i niecałe 360 Nm. Sprzęgło całkowicie jest nowe, mamy dużo rzeczy powymienianych. Teraz po prostu biorę się, przyjechałem do Jasia na warsztat, będziemy się brali za troszeczkę poprawienie wizualności samochodu, bo muszę wyciągnąć lampy, to co jebliśmy tym, powiedzmy, sprayem do lamp, zeszlifować, spolerować, bo będziemy rozklejać lampy i malować środki, czyli te lustra lamp. Jednocześnie znalazłem, leżały mi LEDy, w sensie te Angel's Eye, dedykowane właśnie do tego Forda i myślę, że będzie to fajnie wyglądało, dla niektórych to będzie wiocha, sami sobie ocenicie, mi się takie coś osobiście podoba. Wezmę się też dzisiaj, bo na progach widziałem, powychodziły takie lekkie parchy, będę sobie to szlifował. Tamten lakier też jest już taki matowy, więc byłem dobrać sobie ten Black Sapphire do niego, sobie to dzisiaj zeszlifuję i te progi po prostu poprawię, odetnę drzwi, myślę, że będzie to o wiele lepiej wyglądało. Termostaty w Mondeo wymienione, no jest naprawdę sporo porobione, także auto będzie jeździć, służyć i no nie sprzedaję go, bo kurde zrobiłem relację, że jest gotowy Mondek, że fajnie, że tyle mocy, że to wszystko porobione i zostałem zasypany wiadomościami ile, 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 ile chcesz, ile chcesz, ile chcesz, ile chcesz, kiedy można przyjeżdżać. No nie, no ja go nie sprzedaję. Kolejna rzecz, że mamy wybraną folię do SLK, ale SLK będę nagrywał, jak już przyjedzie SLK. Natomiast felgi 10J z SLK muszę sprzedać, bo nie ma sensu rolować nadkoli od niego, bo popękają. A dwa, nie będziemy ciąć blachy, więc musimy wziąć jakieś 8,5J, a te 10J są aluteki skręcane, bardzo naprawdę ładne felgi, no ale nie podejdą do SLK. Dobra, tyle, bierzemy się do roboty, zobaczcie, jak będą trwały, przebiegały prace nad lampami do Mondeo, a o 13 jestem w klinice Świętego Łukasza w końcu z tym moim łokciem, z tym moim trycepsem, także ciekawy dzień się zapowiada.
Dobra, zaczynamy. Lampy wyciągnięte. Jasiu już będzie rozklejał. Ja w tym czasie biorę się za... Jak widzicie, doły tych progów są takie zmatowiałe. Ja sobie to zeszlifuję, odmaluję i będziemy robić polerkę maski. No i myślę tyle, nie ma co tu dłubać. Raczej zdrowe auto, tak. Znajomy zmieniał sprzęgło, to mówił, że naprawdę jest zdrowe z dołu, nawet śruby nie były pozapiekane, także... Dobrze. Ringi, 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 ringi. Otworzymy tylko sobie klosze, puścimy sobie to z tyłu. Ja tymczasem biorę się za matowienie tego i lakierowanie tego. Tu już mamy jedną warstwę, będzie w czarnym połysku. Ta jest zmatowiona, oczyszczona zmywaczem wstępnym. Tu sobie przeschnie pierwsza warstwa, będziemy robić drugą warstwę. Jasiu będzie teraz dopasowywał te ringi. I za chwilę bierzemy się za czyszczenie tych kurwa kloszy, żeby były do kryształu. I powinno to ładnie wyglądać.
To jest ten bolestan? To też była. Nie było. Musiała być. Nie było, bo tam było czarno-białe ciemno.
Troszeczkę mamy chujnie, bo świeci nam tylko jeden ten ring i musiałem wypiąć postojówki, bo za dużo obciążenie było. Nie świeci drugi ring, nie wiem kurwa dlaczego. Prawdopodobnie je zmienimy, no ale teraz już nie było czasu. Zatem muszę znaleźć klosze lamp nowe, bo tutaj jednak kurwa się nie udało, poza tym jeszcze się tam przetarło gdzieś nitrem i wpierdoliło. W każdym razie zapierdalam do lekarza, mam tak mało czasu. Mam 15 minut tylko, żeby szybko umyć ręce, przebrać się i godzinę jazdy do szpitala, także kurwa! To jest normalnie misja taka, że chuj, potem wam pokażę, jak te Angels Eye świecą, aczkolwiek świeci tylko kurwa jeden niestety, nie? Zobaczcie, tak nam to wyszło. Są wnętrza środkie, ringi świecą tylko te zewnętrzne, więc będziemy je zmieniać. Natomiast ja zamówiłem nowe lampy, bo to tanie jest, 30 zł kosztuje, bo ten klosz, widzicie to, no już jest tak zniszczone, że się nie da. Dobrze, co u doktora, lekarza, chirurga?
Pogadaliśmy sobie. W porządku facet, ogarnięty facet. Z tego co... <clears throat> Czekajcie, mi się ten pierdolony dywanik podwija. Z tego co mój ortopeda mówił, drugi na świecie, jeżeli chodzi o bark, o ramiona. Więc oczekiwałem dużo i też dużo mi wyjaśnił, dał też opcję. Zrobił USG na szybko. Mam też bezterminowe skierowanie na rezonans. Dlaczego bezterminowe? Dlatego, że <laughs> ja jeszcze teraz mam start przed sobą. Chciałbym jeszcze z rok, dwa postartować, a z tego, co on mi powiedział, rekonstrukcja tego wykluczy mnie na rok całkowicie, więc nie śpieszę się. Zapewnił mnie, że jest to w miarę bezpieczne tam, o ile możemy mówić o bezpieczeństwie na tak dużych ciężarach, to mówi, że prawdopodobnie tam coś z tej głowy przyśrodkowej zostało, ale już bez ścięgna, ale też nie do końca wie, co to jest za pasmo tam, natomiast jest ono tak cienkie, że ono nawet nie ma siły prostować łokcia, więc uznajemy, że głowy przyśrodkowej nie ma. Głowa przyśrodkowa się skróciła i przytwierdziła do głowy długiej, to co wiedzieliśmy wcześniej. To, co mnie boli tam w środku, to jest ogromna blizna. Ogromna blizna, którą w jakiś tam sposób da się opracować, co nawet nie sądziłem, żeby jakąkolwiek fizjoterapię wprowadzać przy tym, ale mówi suche igłowanie, fale uderzeniowe, one powinny się tam dostać i zniwelować ten ból, a jak zniwelujemy ten ból w środku, bo nie ukrywajmy, mnie to cały czas napierdala i też przez to czasami mam tą blokadę, żeby nie wyprostować ręki. Mówi, że ciekawy przypadek, że blokuje tą rękę. Jeżeli widzę progres, żebym nie słuchał gdzieś tam, coś tam, bo jeżeli ja sam widzę progres i doszedłem już do tego, do czego doszedłem teraz, czy poznałem sam na sobie jakieś metody, które progresują tak naprawdę w prostowaniu tej ręki i budowaniu siły, to żebym to robił dalej, bo rekonstrukcja, tak jak mówię, wykluczy na dłuższy czas, a nie będzie zapewniała wytrzymałości tego miejsca, bo tak jak wspomniałem, nie ma tam mięśnia, a ścięgno zniknęło, po prostu kurwa nie ma tego ścięgna, ono skurczyło się, go nie ma. Więc mówi, jeżeli dojdzie do rekonstrukcji ścięgna, to będę musiał coś poświęcić, żeby to ścięgno tam po prostu przeszczepić. Czy będę na to gotowy? Ja jestem gotowy oczywiście na to, ale zapytałem też, czy Czy to jest musowe teraz robić, czy jak się zdecyduję za rok, powiedzmy, jak już sobie postartuję pomimo mojej niepełnosprawności, to czy tam się coś zmieni, czy dalej będzie opcja tej rekonstrukcji. On mówi, że opcja będzie cały czas, że z tym się nie muszę śpieszyć, że to jest moja decyzja. No ale tak jak już wspominałem, jeżeli widzę progres, to żebym po prostu robił to dalej, bo jest to jakaś droga. Chuju jebany, kurwa, pierdolne zaraz. Kurwa, byśmy na dwupasie nie byli, ty. I nawet nie przeprosił. No co za... Masz wjebane, kurwa. Cipo, kurwa. Jebana. O Jezu! Dobra, wracając do tego, możemy to zrekonstruować w każdej chwili, natomiast gdybaniem jest, czy będzie to na tyle wytrzymałe, więc żebym na razie sobie to robił. Mam bezterminowe skierowanie na rezonans. Jeżeli się zdecyduję, przychodzę, robimy to, ale mówi, żebym raczej, jak będę się decydował, to żebym był pewny, że będę w stanie odstawić całkowicie sport, dźwiganie na rok, żeby to tam zbudować. A ja jeszcze nie jestem w stanie, więc póki co będziemy trenować i będę dalej sam sobie i niektórym niedowiarkom udowadniał, że pomimo niepełnosprawności ręki, pomimo braku tricepsu, głowy przyśrodkowej tricepsu, dalej mogę wyciskać i robić to dobrze, robić to na dużych ciężarach, dwukrotnie większych niż niektórzy, kurwa, pajace, kurwa, naturale. Dobra, nie będę dalej mówił, <laughs> bo nie chcę, kurwa, robić znowu gówno burzy przez jednego pajaca. Ale też ostatnio coś się znowu odzywał na mój temat i kurwa, ach, gówna się nie tyka. Dobrze, wracając, wstąpiłem jeszcze do Bielska, do sklepu <clears throat> MD Carbon tuningowego. Bardzo lubię ten sklep, bo gość ma naprawdę wszystkie możliwe dystanse, śruby, nakrętki, kurwa, na miejscu. Jak i również jest tutaj dystrybutorem tłumików firmy Buser, a Buser, nie wiem, czy jest Wam znany, ale jest naprawdę dobrej jakości tłumik i daje ładne basowe brzmienie. Oczywiście do Mondeo nie zakładam, bo to jest diesel. Tutaj w ogóle zostawiliśmy kata, wszystkie tłumiki są seryjnie zrobione. Jeżeli będę chciał jakiś tam głębszy, powiedzmy, dźwięk, to po prostu wypierdolę środkowy i końcowy i tyle, zrobię przelot i będzie ładnie no, klekotał. Natomiast nie ma to sensu, bo kultura silnika tego pracy jest, kultura pracy tego silnika jest tak chujowa, że on zagłuszy każdy wydech, nie? Można tam wyciszyć maskę, ale ogólnie mi to nie przeszkadza. Ja lubię dźwięk diesla. Nie ukrywajmy. Fajnie było, jakby brzmiał też ładnie wydech, No ale cóż, auto ma służyć i nie dziwcie mi się, że ja się cieszę takim, powiedzmy, tanim autem, bo nie ukrywajmy, kupiłem go tanio. Owszem, włożyłem, ale to są pieniądze, które włożyłem w części eksploatacyjne, jak płyny, jak jakieś przewody, jak klocki, zmieniłem termostaty. To jest coś, co się w każdym aucie psuje. To nie jest tak, że ja mogłem tego nie robić i jeździć, ale ja lubię mieć zrobione wszystko w aucie, a że uznałem, że auto zostanie ze mną, dlatego też to jest jedno z nielicznych aut, które zarejestrowałem na siebie. Bo auto zostaje ze mną, dlatego też go zrobiłem do końca, dodaliśmy mocy, teraz zrobiłem te progi dzisiaj, lampy są zrobione i uwaga, jeszcze zabrałem sobie, bo mówię, no nie będzie stał jak ta pierdolona koza, 30 na tył i 20 na przód. Jak dojadę tylko do Cieszyna, jak to zamontuję, jak to siądzie i to będzie według niektórych złom, gruz, zgrzyt i chuje moje dzikie węże, a dla mnie to będzie ładne, tanie autko do przemieszczania się za małe pieniążki, bo mnie to cieszy, że mogę dać życie takiej właśnie furce, zwłaszcza że jest naprawdę zadbana i o wiele bardziej podoba mi się stare auto, niższej klasy auto, ale kiedy widzę, że jest naprawdę zadbane, kiedy widzę, że wszystkie detale, chromy, kurwa, jeżeli ma chromy, ja oczywiście wypierdalam wszystkie chromy, nie, bo nie lubię, ale są samochody, jak niektóre stare Mercedesy, gdzie jest przykładowo oryginalny, totalnie ładny, zadbany lakier i wszystkie te elementy chromowe, jak widzicie, że wszystko jest na swoim miejscu, to to auto o wiele bardziej przyciąga mój wzrok niż jakaś nowa Toyota czy jakieś nowe coś tam, nie? Tak uważam. Nie każdy może się ze mną zgodzić. Dobra, jadę montować te dystanse, zjeść coś i na trening. Trzeba będzie zrobić. Ogólnie mało teraz jadę, bo kurwa wszystko w biegu jeszcze wydupałem, że nie świecą te dwa małe ringi. Kurwa, zupełnie nie mam pojęcia, dlaczego te dwa małe ringi nie świecą. Ale że przyjdą nowe, nowe lampy całkowicie, to i tak będziemy to rozbierać, to wtedy będę kombinował. Może po prostu chujowe te ringi mi wysłali, no ale żeby w obu egzemplarzach nie świeciły te dwa małe, ja myślę, że coś tam jest po prostu popierdolone, coś, no podłączyć się tego nie dało źle. No ale no, będziemy kombinować, nie? Dobra, na warsztat pokażę Wam jeszcze, jak on siadł na tych szerszych felgach, na lampie. Oczywiście żadnych spoilerów tutaj nie będzie, bo to jest Mondeo w dieslu, a nie kurwa benzyna V8, żadna ani V6 kurwa z ostrymi wałkami rozrządu. Obniżać go też nie będziemy, jedynie na lato dostanie ciut niższą oponę, bo teraz jest bardzo wysoka opona. I to będzie na tyle. Część treningowa przed Wami. Jeszcze tylko zobaczycie, jak to siadło i część treningowa. Środeczek też wyczyściłem, pozostała tylko wyprać tapicerkę. O, zobaczcie efekt moich prac. Myślę, że kurwa o wiele lepiej to wygląda z dystansem.
Miałem iść na siłownię, ale dotarło do mnie, że zostało niecałe 5 tygodni do startu, więc nie ma się co zajeżdżać. Dlatego zrobiłem sobie dzisiaj przerwę. Jutro siądę do maili. Jeżeli ktoś czeka na plan, to jutro będę pisał. A dzisiaj normalnie piweczko, pizza, jakiś film. Vlog dla Was właśnie zaczynam wrzucać, kończę montować. I od razu mówię, że nie jest na sprzedaż Mondeo, bo ja uprzedziłem, powiedzmy, premierę vloga na Instagramie i na Facebooku i sam spam, wszędzie spam. Ile panie, za ile, kiedy go sprzedajesz, kurwa i tak dalej. Nie, ja go zrobiłem dla siebie, a nie na sprzedaż. Nawet jak powiedziałem tam ze znajomym pisałem, że tak dałem cenę z dupy, że siódemkę musiał dostać, to i tak się zgodził. No, ale to bez sensu jest dla mnie, kurde, no. Tu auto powiedzmy 2,5, ja włożyłem ze 3, no to zarabiać półtora koła, a z drugiej strony mieć auto zrobione kompletnie ze wszystkim, i blacharka, i mechanicznie, i moc dołożona, to po co to sprzedawać? Niech to sobie jest. Jakieś 1,5 tysiąca zarobku, na chuj mi to. To wolę kupić ze dwa takie Mondeo i zrobić na sprzedaż. Ale to sobie zostawię. Także treningu dzisiaj nie będzie, więc vlog ortopedyczno-motoryzacyjny. Nara. Aha, prośba taka do Was, bo patrzyłem na statystyki kanału i tak jak mówiłem wcześniej, będziemy wszystko nagrywać teraz na ten kanał. Jest spory procent ludzi, którzy oglądają bez subskrypcji. Jeżeli te osoby mnie teraz oglądają i słuchają, to zapraszam Was do dania tam przycisku subskrybuj, bo nie ukrywam, że więcej subskrypcji, większy zasięg, a jakoś tak mi utkwiło w głowie, żeby mieć 100 tysięcy ludzi na kanale, plus jakiś tam przycisk od YouTube'a jest, nie? Wiadomo, prestiż. No ale taka moja luźna prośba. Oczywiście nikogo nie wymagam nic od niczego. Jak ktoś po prostu chce, niech zostawi subskrypcję i dzwoneczek, wtedy będzie na bieżąco dostawał powiadomienia. Myślę, że możemy zrobić jakieś Q&A.
Na weekend. Tam parę pytań na poprzednim filmie się zebrało, więc poodpowiadam na nie. Niektóre były dosyć ciekawe, więc myślę, że ogarniemy. Przejrzałem też komentarze do sprawdzenia. Nie wiem, na jakiej zasadzie YouTube to wybiera, że daje mi komentarze do sprawdzenia, ktoś tam linki wkleja, ale jak to tam poprzeglądałem, kurwa, to jednak dobrze, że YouTube to daje do sprawdzenia, bo co tam jest za wysypisko, kurwa, debili. O jest masakra. Czasami ten YouTube wkurwia, że obcina zasięgi, ale czasami wie, co robi, że nie udostępnia komentarzy takich durni, nie? Dobra, tyle. Nara.